Elo żelo. Widzimy się y, któryś raz już y, na tym kanale. Bodajże jest to trzeci powrót chyba, albo drugi, nie jestem przekonany. Ale no co, jestem. Trochę się wakacje mi przedłużyły, nie będę ukrywał, leciutko sobie posiedziałem na dupsku i nie robiłem nic. Ale spokojnie, już jestem, wróciłem. Yy, no wiadomo, jak wszyscy wiedzą, ja tu nie wracam tak, żeby sobie pogadać i wypierdalać znowu, chociaż zdarza mi się to dość często. Yy, mam parę info, takich ważniejszych, mniej ważniejszych, wiecie, o co chodzi. Takie info typu elo żelo, tak zwane. Yy, żeby nie było, że też siedziałem na piździe, mam dwa filmy nagrane, jednakże jeden pójdzie do śmieci, a drugi póki co jest w etapie ostatnich chyba poprawek, także on wleci prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Nie, nie jest to Arbajtek, mimo wszystko nie jest to Arbajtek, Arbajtek właśnie jest tym filmem Corrupted, ale spokojnie, to też będzie ogarniane. Yy, z racji tego, że właśnie nagrywanie filmów idzie mi jak idzie, jeśli chodzi o montowanie i tak dalej, żeby zbierać tych ludzi, żeby coś z nimi robić, ogólnie taki content w tym stylu mi trochę nie siedzi. Niby jest spoko, ale wątpię, że to jest to, co, w co ja chcę iść. Dlatego też będę chciał troszeczkę zmienić formułę y, filmów na YouTubie. Mam na to troszeczkę inny pomysł, trochę inny koncept. Jednakże zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co jeszcze nie zdradzam, żeby nie było, że powiem i się zesra i wyjdzie jak zwykle. Ale y, mam na to jakiś koncept. Poza tym chcę zacząć oficjalny streak. Mamy y, zero zero dziewiętnaście, trzynasty październik, dwadzieścia minut po północy. Więc od tego filmu, kiedy on wlatuje, nie wiem, kiedy on leci, prawdopodobnie też wróci trzynastego października, przynajmniej mam taką nadzieję. <laughs> Jeśli nie, to X P P. Yy, mam plan wrzucać jeden film tygodniowo. Tak, ten film też się liczy, więc yy, od tego filmu zaczynamy. Będziemy, będę miał pl-, w planach wrzucać tydzień, yy, tydzień w tydzień po jednym filmie na YouTubka, aż do końca tego roku kalendarzowego. Zobaczymy, jak długo to utrzymam, jak długo utrzymam ten streak. Mam nadzieję, że uda się to wypełnić, a jeśli będzie szło dalej, no to nie widzę powodu, żeby tego nie przedłużyć, yy, aż do aż się znudzę. Także taki jest mój pomysł, że będziemy się tutaj raz w tygodniu widzieć, jeszcze nie wiem dokładnie z jakim contentem. Tak jak mówię, mam jeden film, który podzielę na dwie części, więc na pewno dwa tygodnie contentu mam. Jest to do ogarnięcia, bez problemu. Yy, coś będziemy z tym kombinować. Yy, oprócz tego, że sie-, na YouTubeku mam największą ilość community i no, siedzę tutaj naj-, mimo wszystko najczęściej, to było moje takie jedyne źródło siedzenia w internecie, to od paru lat już mówiłem, czy to u Jakubauke na Q and A, czy na jakichś filmach, że dla mnie streaming jest tu, a YouTube'ek jest tu, nie? To jest raczej obvious, że tak mówiłem, nie jest to nic nowego. Dlatego też od miesiąca, dokładnie chyba, nie wiem, czwartego czy piątego września, szponcę na Kicku, kick T V kropka com slash Fryston, link pojawia się w tym momencie na ekranie, jest też oczywiście w opisie. O, od miesiąca już sobie tam coś klikam, mam bodajże, nie wiem, sześćdziesiąt godzin przestreamowane, mam tam jakieś followki, mam nawet jakiegoś subika, mam jakieś donajciki, coś tam wszystko jest, że tak powiem, y, na tym profilu przygotowane pod, y, szpont. Y, no wiadomo, gierki jak gierki, no gram sobie w gierki, wkurwiam się na komputer, ewentualnie z kimś się zawsze można powyzywać dla kontentu, czy też usiąść, y, wieczorkiem, odpalić sobie jakąś chillową gierkę, posłuchać sobie chill lo-, lo-fi kurwa muzyki i siedzisz, se szpącisz i odpoczywasz, nie? To jest taki mój pomysł tego Kika.
Yy, na ten moment. Zobaczymy, jak będzie szło dalej, ale póki co mi się spoko streamuje. Mam tam jakoś tam, że powiedzmy to małe grono odbiorców, ale ktoś tam to ogląda, także, że tak powiem, nie streamuję dla botów i dla powietrza. X P i T F. Yy, poza tym, yy, wiadomo, przez wszystkie moje materiały ktoś tam zawsze się przewijał, czy to osoby ze starej ekipy Jakubauke, czy to ktoś nowy, czy to ktoś epizodyczny. Jednakże teraz mogę oficjalnie powiedzieć, tak już wiecie, tak oficjalny kurwa info, wiesz co, w tym momencie zatrzymuję, przestajesz patrzeć na tego Subway Surfersa, który jest z lewej, czy tam jakieś inne gówno, co się kręci z prawej, nie ma to żadnego znaczenia. W tym momencie się skupiam na tym, co mówię, ponieważ razem z moim kochanym kolegą, przyjacielem, z którym już kurwa no siedem lat siedzimy w tym głównie, czyli J J Z, A K A Jaze, Nikolcia, Drakul, wszystkie te inne ksywy po kolei, człowiek wielu imion, człowiek wielu twarzy. Razem ze mną wszedł w tą przygodę. Też go lekko zmusiłem do robienia kontentu też na Kicku, jemu też to się bardzo podoba, też to lubi, również ma profil na Kicku, kick kropka com slash J J Z, również w tym momencie pojawia się na ekranie, też jest w opisie filmu, że kurwo sprawdzaj ten opis. Yy, razem robimy sobie content, to, to wiadomo, będziemy starali się streamować, że jak ja mam streama, to on nie ma, jak on nie ma, to ja powinienem mieć, tak żebyśmy się w miarę przeplatali, żeby ta nasza publika była w miarę spójna. I z racji tego, że chcemy grać do jednej bramki, do jednej publiki i tak dalej, otworzyliśmy specjalny serwer Discord, Secret Stash Community, którego link pojawia się też w opisie, rozumiesz, trzy rzeczy w opisie, kurwa, jakie to jest chore. Oraz yy, w tym momencie też na ekranie powinien się ten link pojawić, nie wiem, gdzieś tu pewnie jest, jeszcze nie wiem gdzie go wrzucę, ale gdzieś będzie. Jest taka najprostsza droga kontaktu z nami oraz wydaje mi się, że to jest tak najbardziej optymalne, że tam będą wszystkie ważne informacje, czy to, że nie wiem, ktoś robi sobie jakieś, jakąś przerwę tego typu, nie wiem, yy, kto kiedy wrzuca film na YouTubka, kto kiedy streamuje. Tam jest bo dosłownie wszystko, a z racji tego, że my też tam siedzimy praktycznie codziennie, to yy, tam się z nami łatwiej skontaktować w jakiejkolwiek sprawie, jak, yy, jaka jest potrzebna. Z racji tego, że czasy są jakie są, internet idzie do przodu, ludzie potrzebują dopaminy, o czym świadczy ilość kurwa kręcących się okienek dookoła yy, tego pięknego okna z S C P S L Spielarbeit, pod który właśnie dogrywam to audio. Plan jest, yy, plan jest, a raczej powiem lepiej, plan został zrealizowany. Otworzyliśmy też TikToka sekretnego Stanisława, który jest TikTokiem, na którym wlatują nasze shorty z yy, Kika oraz jakieś fajne shoty z YouTube'ka, jakieś coś śmiesznego się wydarzyło. Obecnie coś już tam jest, chyba z trzy cztery TikToki tam są, także polecam serdecznie zaobserwować i zalajkować i repostować, yy, bo dzięki temu będziemy mieli więcej różyczek i będziemy mogli więcej za różyczki dziękować. Nie wiem, czy coś takiego tam jest, mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to będzie mi wstyd, że powiedziałem to, a już nie ma różyczek na TikToku. X P P. Także link również do TikToka jest w opisie, też się w tym momencie prawdopodobnie pojawia na ekranie gdzieś link do TikToka, mam nadzieję. Ym, No, także TikTok też jest, też będziemy sobie kombinować na TikToczku, coś będziemy tam e, szpącić. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. <laughs> A nie ten profil się zdechnie po miesiącu. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Ostatnie info, jakie mam, to już jest takie info czysto ode mnie, a nie, że stwierdziłem, że to powiem, tylko mam po prostu chęć to powiedzieć. Ponieważ yy, z racji tego, że no, z Jaze'em znamy się tylko głównie z Arbajta, jesteśmy znani głównej publice dzięki Arbajtkowi, to wzięliśmy również współpracę z serwerem w S C P, jakim jest Kocia Strefa. Yy, ogólnie ci, co byli na Kicku, to wiedzą, że dość często stamtąd streamuję, tam z dwa trzy razy, to jest na pięć streamów, dwa trzy razy tam wchodzę na tą kocią strefę, żeby sobie pograć, wiadomo, nie gram jakoś długo, bo już nie umiem grać w tą grę aż po parę godzin, ale zawsze godzinkę czasu znajdę na streamie, żeby wejść sobie z wami pograć. Yy, ogólnie serwer mi się podoba, mam tam już przegrane parę godzin. Yy, spoko są ludzie, fajnie mi się z nimi szponci, czasami są bez beki, czasami są jakieś yy, cackie mocni szponciciele, czasami są kasti, ale przynajmniej zawsze można się pośmiać i póki co jeszcze nie dostałem bana za robienie z kogoś, z kogoś jajec. Także jest git. Yy, po prostu administracja też się idzie fajnie podogadywać, nie mówię, że z każdym, bo no, każdy jest inny, ale z większością idzie się w miarę tam dogadać, jeśli chodzi o jakieś afery, także o tyle też jest na plus. I chyba póki co najważniejsze, mają też spoko pluginki. Nie wiem, jak jest obecnie u innych serwerów, ale na pewno dziura z gambą jest dla mnie top of the top, jest zajebistym pluginem. W kurwę kocham dziurę z gambą, uwielbiam. Ci, co też na streamach są, też wiedzą, że stream bez dziury z gamby to dzień stracony. Także taka oto ode mnie yy, okejka jest w formie tego pluginu. Nie wiem, kto go kurwa zrobił, ale jest geniuszem. Także wielkie pozdro dla ciebie. Ym, no nie będę oszukiwał, że nie polecałbym tego, gdybym się tam bawił chujowo, a no tak już mówię, no pograłem tam chwilę, mogę oficjalnie i szczerze powiedzieć, że zapraszam do nich na Discorda, yy, gdzie jest oczywiście C I P i tak dalej. Discord jest akurat również w opisie, także jest kurwa milion linków w opisie, otwieraj kurwa ten opis, rozumiesz to? Kupuj sobie więcej gigabajtów internetu, żeby otworzyć opis, go kurwa otworzyć, tam jest tyle rzeczy, że to jest chuj.
Doda! Dzwoń po te kurwa teksty, czaisz?
Dobra, no co, pogadałem co miałem pogadać, ogarnąłem co było do ogarnięcia, yy, poreklamowałem, pozapraszałem, przypomniałem, żeby otworzyć opis. Yy, mogę chyba zawijać już z tego pięknego miejsca, jakim jest mój kanał na YouTube. Jeszcze raz, wielkie dzięki dla każdego, kto wspiera moją działalność w internecie, czy to po YouTubek, czy Kick, czy jak z jakubauke robiliśmy content, czy jak siedziałem na tych innych różnych Discordach, yy, czy to arbajtowych, czy nie arba-, yy, czy to nie arbajtowych. Wielkie dzięki, bo no gdyby nie wy, to mnie by tutaj nie było, nie robiłbym tego contentu i prawdopodobnie nie spodobałby mi się tak, jak mi się to podoba teraz. Także do zobaczenia na Kicku, a tutaj mam nadzieję, że słyszymy się już niedługo. Obiecuję, że tym razem pójdzie to troszeczkę szybciej niż ostatnio, bo przerwa drugi raz na cztery miesiące to jest coś, czego w kurwę bym nie chciał. Także jeszcze raz wielkie pozdro i do zobaczenia na streamach. Pał, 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 kurwa jak Deichmann.